Jest to jedna z najbardziej niezwykłych i spektakularnych oraz unikatowych odmian powojnika. Powojnik w odmianie Taiga. Spektakularne kwitnienie, ale przede wszystkim kwiaty, które wyróżniają się z pewnością na tle innych powojników. Są one zupełnie inne, pełne i przypominają jakieś egzotyczne kwiaty albo coś, co po prostu przybyło do, na, do nas skądś i usiadło na takim pnączu. Bo te kwiaty na pewno różnią się od kwiatów innych powojników. Ponadto ta odmiana jest wysoce mrozoodporna. Minus trzydzieści stopni przetrwa bez szwanku. Najbardziej spektakularnie kwitnie Taiga w czerwcu oraz w lipcu, ale później powtarza ona kwitnienie, chociaż tych kwiatów jest na pewno już wtedy mniej. Pojedyncze kwiaty pojawiają się również w sierpniu, we wrześniu oraz czasami nawet w październiku. Przy uprawie powojników musimy pamiętać o zasadzie stopy w chłodzie, a głowa w słońcu. To znaczy podstawa tego pnącza, powojnika powinna być czymś porośnięta, albo bluszczem, albo trzmieliną, albo barwinkiem, ponieważ powojnik nie lubi przegrzania podłoża. Dlatego też najlepiej czuje się właśnie w miejscach, gdzie pod tym pnączem coś rośnie i zakrywa powierzchnię gleby. Natomiast cała reszta powinna być skąpana w słońcu. Wtedy też powojnik najbardziej obficie kwitnie. Ale jeśli posadzimy w słońcu powojnika, no to musimy wtedy zadbać o to, aby miał on sporo wilgoci w glebie. Dlatego też u mnie wszystkie powojniki rosną w półcieniu i jak widzicie, całkiem dobrze sobie radzą. Wiosną każdego roku tego powojnika należy ciąć na wysokość trzydzieści do pięćdziesięciu centymetrów nad ziemią i ewentualnie możemy podsypać jakimś nawozem do roślin kwitnących, albo ewentualnie obornikiem lub też kompostem. Powojnik ten trafił na ogólnoświatowy rynek całkiem niedawno, ponieważ było to w roku dwa tysiące szesnastym i od tego czasu, od tego momentu zdobył on szerokie uznanie. Zdobył wiele wyróżnień, wiele nagród. Wcale się nie dziwię, ponieważ jest to naprawdę swego rodzaju królowa wśród powojników. Powojniki dobrze czują się na glebach o odczynie obojętnym oraz lekko kwaśnym.
Powojniki lubią żyzne, przepuszczalne, próchnicze podłoża, takie, które są lekko wilgotne, ale nie mokre, ponieważ powojniki w mokrych miejscach będą nam niestety gniły. Powojnik ten dorasta do dwóch, dwóch i pół metra wysokości, dlatego też dobrze będzie sobie radził w donicach na tarasie. Może być też tam uprawiany, tylko należy pamiętać wtedy o tym, aby właśnie powierzchnia gleba, na której to rośnie, nie przegrzewała się za bardzo, ponieważ powojniki, jak już wcześniej wspomniałem, tego nie lubi. Akurat ten powojnik nie rośnie w towarzystwie róż, natomiast powojniki bardzo dobrze wyglądają właśnie jako takie połączenie z różami. Te rośliny również wymagają podpór. One nie mają korzeni czepnych. Czasami trzeba im po prostu troszkę pomóc. Natomiast powojniki bylinowe niekoniecznie muszą mieć podpory, ponieważ możemy właśnie je puszczać jako takie rośliny zadarniające i wtedy też przepięknie będą wyglądały. Ale akurat ten powojnik najładniej chyba wygląda na takim podniesieniu. A teraz przyznawać się mi tutaj, kto ma tego powojnika u siebie w ogrodzie, bo wiem, że go macie.